Cześć, witajcie serdecznie na kanale Katiuszka. Już nie pamiętam kiedy, bo naprawdę to było bardzo dawno temu, pojawił się na moim kanale filmik, w którym mogłyście zobaczyć moich ulubieńców kosmetycznych. Ostatnimi czasy pojawiały się przede wszystkim filmiki związane z modą, związane z tym, jak łączyć style. Były przykłady ubrań właśnie z różnych stylów, więc odsyłam Was do poprzednich filmów. Natomiast ciągle pytacie mnie, jakie są moje ulubione kosmetyki i e, mimo, że chciałabym, żeby ten kanał rozwijał się bardziej w kierunku mody, to chciałabym Wam też od czasu do czasu jednak pokazać, czego używam, co się u mnie sprawdziło i co, was, co Wam z czystym sumieniem mogę polecić. E, dzisiaj opowiem Wam o kosmetykach, które już od jakiegoś czasu znajdują się w mojej kosmetyczce, e, które są naprawdę e, bardzo fajnie działające. I zacznę może od kolorówki. Pierwszą rzeczą, o której chciałabym Wam opowiedzieć, jest podkład Wake Me Up z firmy Rimmel. Ja posiadam taki w odcieniu Ivory, jednak używam go latem, kiedy już się trochę opalę, ponieważ zazwyczaj używam tego w odcieniu True Ivory. Jest to bardzo lekki podkład. Wiem, że niektóre dziewczyny mówią o tym, że podkreśla suche skórki. U mnie, co według mnie jest trochę dziwne, bo ja mam cerę suchą, w ogóle nie podkreśla suchych skórek. Bardzo ładnie wyrównuje koloryt cery, jest lekki, nie obciąża naszej skóry w upalne dni. Dosyć długo się trzyma, gdy go lekko utrwalimy pudrem. Bardzo go lubię, jest świetnie rozświetlający, choć to też jest kwestia indywidualna, bo nie każdy lubi efekt takich drobinek na twarzy. Ja latem go lubię i naprawdę mogę go z czystym sumieniem polecić. Oczywiście podkład jest z pompką, kosztuje około chyba czterdzieści złotych. Ja go upolowałam w Rossmannie na przecenach i od tamtej pory stosuję namiętnie. Następny produkt to jest kredka z Catrice. Według producenta jest to kredka do oczu. Jest to kredka w odcieniu sto dwadzieścia We Found Nemo. Według producenta jest to kredka do oczu, natomiast ja trochę nie wyobrażam sobie malować oczu w taki um, koralowy odcień. Chyba nie złapię tej ostrości, ale no trudno. Nie, nie wyobrażam sobie takiego koloru u siebie na powiekach, ponieważ wydawałabym się chyba chora. Natomiast uważam, że jest świetnym produktem do ust. Bardzo, bardzo długo trzyma się na ustach. Jak na kredkę, która tym bardziej, że nie jest przeznaczona do ust, to wcale tych ust tak mocno nie wysusza. Ja stosuję ją razem z błyszczykiem. Możecie ją zobaczyć teraz właśnie na moich ustach, taki jest efekt. Jak już mówiłam, jest to kredka w odcieniu sto dwadzieścia. To jest taki koral, lekko bardziej wpadający w pomarańcz niż w róż i używam jej ostatnio bardzo często, jeśli nie powiedzieć, że codziennie.
Kolejny produkt z kolorówki, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to jest eyeliner Glam Eyes z, również z firmy Rimmel, również upolowany przeze mnie na wyprzedaży, na tej promocji, nie na wyprzedaży, w Rossmannie. Zaopatrzony jest w taki pędzelek, przypominający ten pędzelek z firmy Wibo. Oczywiście mówię tu o eyelinerze z firmy Wibo. Jest bardzo cienki i ostatnio mm, przed nim używałam tego eyelinera w pisaku z Maybelline i byłam już przyzwyczajona do tej pisakowej końcówki. Na początku trochę nie mogłam się odnaleźć z tym pędzelkiem na nowo, jednak gdy już doszłam do wprawy, stwierdziłam, że to naprawdę fajny produkt, bardzo długo się utrzymuje na powiekach, ciężko się nawet e, ściera, bym powiedziała, że dosyć trudno go usunąć z oczu, mimo że tutaj nigdy, nigdzie nie jest napisane, że jest wodoodporny. Ma piękny, głęboki, czarny kolor i można nim namalować cienką kreskę, grubą kreskę. Oczywiście potrzeba tutaj trochę wprawy, nie mówię, że to wyjdzie Wam od razu za pierwszym razem. Ja też potrzebowałam chwili, żeby się z nim oswoić, natomiast teraz uważam, że to jeden z lepszych eyelinerów, których używałam. I ostatnia rzecz z kolorówki, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest paletka Naked trzy. Jak wiecie, ja ją wygrałam na blogu Różowy Świat Marty. I tak naprawdę używam jej codziennie, z racji tego, że gama kolorystyczna to przede wszystkim brązy, jasne odcienie i naprawdę ciemne, więc można z niej, z niej wyczarować makijaż zarówno takie na dzień, jak i na wieczór. Używam jej codziennie, maluję się tak do pracy, nią do pracy, maluję się nią na imprezy, na randki i w ogóle przy każdej możliwej okazji. Cienie mają piękną pigmentację, świetnie wyglądają na oczach. Ja jestem w tej paletce zakochana i naprawdę ciężko byłoby mi się z nią rozstać. Mam nadzieję, że starczy mi na długo, bo cena jest zatrważająca i pewnie gdyby mi się skończyła, to tęskniłabym za nią, ale jak na razie nie widać dna, więc jest ok. I ostatnia rzecz, nie wiem, czy to, oczywiście to nie jest kolorówka, natomiast też nie powiedziałabym, że pielęgnacja, to są perfumy. Jak wiecie, ja do tej pory perfum nie używałam. Te dostałam na Dzień Kobiet od Sebastiana i zakochałam się w tym zapachu. Jest bardzo słodki, bardzo, ja bym powiedziała słodyczowy nawet, bo przypomina mi zapachem watę cukrową. Moim zdaniem bardzo dziewczęcy, bardzo taki trochę zalotny, ale na pewno nie ciężki. Dosyć długo utrzymuje się na ciele, ja wyczuwam go naprawdę cały dzień i przede wszystkim pięknie wygląda. Uważam, że buteleczka jest śliczna, taki, mm, taki grzybek. Więc jeszcze raz to jest Prada i perfumy Candy. I tak naprawdę to by było tyle, jeżeli chodzi o kolorówkę. Jeżeli chodzi o pielęgnację, zacznę od włosów. Wiecie, że ja Pielęgnacja włosów to jest dla mnie dosyć trudny temat. Dlaczego? Dlatego, że ja nie potrafię być wierna jednemu produktowi. Bardzo często zmieniam szampon, zmieniam odżywkę, zmieniam maseczkę do włosów i tak dalej. Lubię wypróbować nowości i ciężko mi jakby, jakby przyzwyczaić się do jednego produktu. Ostatnio w Rossmannie była promocja na y, szampony i na odżywki Timotei i za taki duży szampon Timotei, to jest czterysta mililitrów, zapłaciłam chyba siedem złotych, to samo za odżywkę. Poczytałam sobie o nich na wizażu, jest tam napisane, że mają dosyć dobry skład. Ja się na składach nie znam, więc nie będę Wam tutaj czarować, co one tam sobie mają. Natomiast wiem, że naprawdę fajnie działają na włosy. One są z ekstraktem z awokado. Wygładzają włosy, włosy są mięciutkie, delikatne, takie sypiące się, taki, naprawdę no, jestem zadowolona. Szczególnie z tej odżywki, bo świetnie się po niej rozczesują włosy i na pewno ich ta odżywka nie obciąża. Jeżeli chodzi o zapach, to jest taki średni, taki bardziej naturalny, bym powiedziała, niż jakiś owocowy. Więc polecam Wam szampon i odżywka Timotei z wyciągiem z awokado. Kolejna rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć, to jest mój faworyt, mój ulubieniec, moje odkrycie i mój ukochany kosmetyk ostatnich dni. To jest Last Minute Body, Body B B z Lirene, czyli tak na polski tłumacząc to krem B B do ciała. Ja opalać się nie lubię w takim sensie, że nie lubię plackiem leżeć nie wiadomo ile godzin, natomiast opalam się dosyć wolno, więc albo jestem zmuszona <laughs> właśnie leżeć i marudzić, że, jest, że nie chce mi się tyle leżeć bezczynnie, albo musiałabym stosować jakieś samoopalacze. Niestety nie jestem mistrzem w ich e, aplikacji. Zawsze narobiłam sobie smug, zawsze miałam pomarańczowe dłonie, to samo z balsamami, balsamami brązującymi. Natomiast poczytałam trochę e, o tym kremie B B do ciała i postanowiłam spróbować. E, Wybrałam sobie do ciemnej karnacji, mimo że moja karnacja na pewno nie jest ciemna, bo przeczytałam, że daje naprawdę ładny, naturalny efekt. Ja jestem zachwycona tym produktem. Nie zostawia smug, ładnie wyrównuje koloryt, daje taką brzoskwiniową barwę, bym powiedziała bardziej, mimo że przy nakładaniu wydaje się pomarańczowy. Łatwo się rozprowadza, no i fakt, że wieczorem po prostu zmywamy go żelem pod prysznic, to jest coś genialnego. Nawet jeżeli pierwsza aplikacja czy druga nam nie wyjdzie, bo nałożymy za dużo produktu, to przecież łatwo po prostu go zmyć i nałożyć od nowa. Ja jestem tym, tym produktem zachwycona, moje nogi wyglądają na opalone, więc nie wstydzę się założyć shortów, nie wstydzę się założyć krótszej spódnicy czy sukienki. No po prostu mam zakochałam się, mam nadzieję, że nie wycofają tego produktu nigdy, nigdy.
Następna rzecz to mgiełka do ciała i do twarzy z firmy Paten Rap. Jest to mgiełka różana, którą pokazywałam Wam w zakupach jakiś czas temu. Świetnie sprawdziła się w te upały, była bardzo taka mm, przynosząca ulgę, bym powiedziała. Nie robi takiej fali na twarz, więc nam makijaż nic tam nie spływa. Raczej bardzo delikatnie orzeźwia, odżywia, jakby odświeża naszą skórę, a przy tym pięknie pachnie. Ja uwielbiam zapach róż, uwielbiam zapach e, marmolady różanej, pączki z różą. E, Jeżeli chodzi o jakieś odświeżacze e, powietrza, to też najczęściej różane. E, Taka saszetka z suszem do e, szafy też jest, też jest, też jest różana, więc wiecie, u mnie w domu generalnie jest różanie. No i ten, ten kosmetyk się świetnie u mnie sprawdził. Uwielbiam zapach, uwielbiam e, właśnie sposób aplikacji. Naprawdę pięknie pachnie. I na gorące dni, takie na odświeżenie twarzy i ciała, tutaj naprawdę Wam polecam. I ostatni kosmetyk, o którym w ogóle chciałabym Wam opowiedzieć, to jest masło do ciała z firmy Bielenda. Jest tutaj ulubieńcem tylko dlatego, że naprawdę świetnie nawilża. Już dawno nie miałam produktu, który tak doskonale poradził sobie z moją suchą skórą. Zniknęły wszelkie um, pęknięcia, wszelkie e, takie suche placki, wiecie, nie wiem, czy też macie aż tak, że jak nie posmarujecie kilka dni e, skóry, to zaraz Wam się takie placki robią na, na ciele, ja tak mam. Natomiast e, to masło poradziło sobie z tym wszystkim świetnie, z każdym zrogowaceniem i z każdym, e, z każdym wysuszonym miejscem. Jednak ma pewien minus, oczywiście to jest minus dla mnie, a nie musi być dla Was, dlatego że według mnie pachnie arbuzem. Trochę zmyliło mnie tutaj to awokado, myślałam, że będzie bardziej naturalny zapach, może będzie bezzapachowe, natomiast wali arbuzem, a ja tak nie lubię arbuza. Trochę mi przeszkadza. Fajna też jest konsystencja, dosyć gęsta, ale bardzo łatwo rozprowadza się na ciele. Jest mega wydajne, używam go już ze trzy tygodnie, dzień w dzień, a zobaczcie, ile tego tutaj jest. Jest bardzo wygodne, wygodne w aplikacji, natomiast no, e, zapach mnie trochę drażni, ale jest, jestem w stanie to wytrzymać, bo działa świetnie. I tak naprawdę to by było tyle. To są moi ulubieńcy, których, um, którzy sprawdzili się u mnie w ostatnich tygodniach. Jeżeli jesteście e, ciekawe, jakich kosmetyków używam, to śmiało pytajcie, ja zawsze chętnie Wam odpowiem. Mimo że na moim kanale więcej e, ubrań niż kosmetyków. E, to by było na tyle, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zapraszam Was na kolejne filmy na moim kanale. Buziaki, pa pa!